Ja w ogóle bardzo miło wspominam siatkarzy, ponieważ pamiętam, jak my zdobyliśmy medal i było wtedy jeszcze nie było tego Domu Polskiego, było przywitanie po prostu w wiosce olimpijskiej i ja zawsze na Bartka Kurka patrzyłam tak, wiesz, wow. I nagle my zdobywamy medal i też nie wiedziałam, że jest takie przywitanie, bo w Rio było jakieś na mniejszą skalę i pamiętam, że zeszłyśmy i cała wioska olimpijska była na dole i biła nam brawo i pierwsze co wychodziłam z tego korytarza i zobaczyłam Bartka Kurka, który bije nam brawo, więc dla mnie to było takie mega inspirujące, że taka osoba właśnie przyszła nas przywitać, tym bardziej, że pamiętam, jak wcześniej z rodzicami oglądałam mecze siatkówki i zawsze moja mama tak mówi: o, Bartek Kurek, Bartek Kurek, więc bardzo miłe mam wspomnienia i to też jest fajne właśnie na igrzyskach, że rzeczywiście czuje się to, że jesteśmy jedną drużyną, że można poznać wielu tych utytułowanych sportowców z innych drużyn, więc żałuję, że nie byłam w Paryżu, że ja nie mogłam pobić im brawo, no ale trzymałam kciuki sprzed telewizora.